Kosiarka to sześćdziesiąty dziewiąty pojazd prezentowany w tej serii. Jest to najwolniejszy pojazd w grze, który należy do klasy pojazdów technicznych. Nie mam pojęcia, na czym jest odwzorowana, ale wygląda jak większość traktorków, jakie możecie zakupić w sklepach, na przykład w Castoramie. Jest to zarazem najrzadszy pojazd w grze, możemy go znaleźć tylko na polu golfowym w godzinach od dwudziestej do dwudziestej drugiej, kiedy to pracownik kosi wykoszony już trawnik na polu golfowym. Niestety, ale zabranie kosiarki z pola golfowego jest bardzo poważnym przestępstw-, przestępstwem karanym dwoma gwiazdkami pościgu, czego nie dostajemy nawet po zabiciu jakiegoś bota. Oczywiście ucieknięcie kosiarką przed policją, żeby zapisać ją na przykład w garażu, jest, no, dość dużym wyzwaniem, ponieważ nie posiadamy jakiegoś kozackiego opancerzenia jak w Kurumie albo Shafterze, mm, albo kozackiej prędkości, jaką ma Zentorno albo Ozyrys. Ale mimo to policja w Los Santos czasami jest na tyle debilna, że sztuka jest... E, oczywiście ta sztuka jest realna. Najdziwniejszą rzeczą jest to, że każda kosiarka w grze posiada wadę fabryczną, mianowicie nie posiada najważniejszej funkcji, czyli koszenia. Więc możecie sobie pomarzyć o cięciu trawnika przed na przykład swoim domem na palach. Jedynym sposobem na pozbycie się trawnika no to jest po prostu obniżenie detali roślinności. Pewnie wielu z was marzy o zamontowaniu w kosiarce szpanerskich neonów albo spoilera, no i przerobieniu tego pojazdu na jakiś super samochód, ale niestety sama gra nam tego nie umożliwia. Jednak jest dostępna modyfikacja do singla, która pozwoli trochę kosiarkę zmodyfikować, a link do tej modyfikacji macie w opisie. Ale sprawdźmy teraz, jakie zawrotne prędkości osiąga ta kosiarka.
Kosiarka osiągnęła całkiem dobrą minutę, czterdzieści siedem sekund i osiemnaście setnych. Tak w ogóle napiszcie też w komentarzu, kto oglądał cały ten test drag, bo jestem w sumie tego bardzo ciekaw. No a wynik wpisujemy do naszych czterech tabel i porównujemy go z wynikami innych samochodów. Chociaż tak naprawdę nie ma tutaj ce-, czego porównywać, kosiarka jest najwolniejsza. Jak ktoś wpadnie na jakiś głupi pomysł ścigania się kosiarką w jakimś wyścigu, no to już niech lepiej ukończy ten wyścig z buta. Podsumowując, pierwszym i jedynym plusem tego pojazdu jest to, że jest rzadki. E, Pierwszym minusem jest to, że kosiarka tak naprawdę nie kosi, czyli no nie posiada tej najważniejszej funkcji, czyli koszenia. E, Drugim minusem jest to, że po prostu nie mam tutaj żadnych możliwości modyfikacji, a szkoda, bo na pewno można byłoby przerobić, em, tą kosiarkę na jakąś szpanerską furę. No, o prędkości już tutaj lepiej nie wspominać. Niestety, ale moja ocena to dwa na dziesięć. Jeżeli macie inną ocenę, to napiszcie w komentarzu. Jaki będzie kolejny samochód? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z dwóch pojazdów chcę zobaczyć w kolejnym odcinku. Jednocześnie napisz, jaki pojazd chciałby zobaczyć spośród wszystkich, a być może pojawi się na tym obrazku w kolejnym odcinku.